Leki są skuteczne i powszechnie stosowane w całej Europie. W Polsce chorzy na najcięższe schorzenia przewlekłe są pozbawieni takiego leczenia, a na terapię z własnej kieszeni ich nie stać. Dlatego organizują ogólnopolski protest. Jego inicjatorem jest łodzianin, ojciec ciężko chorego Michała. O szczegółach Anna Łukasik.
Kilka tysięcy telefonów i maili. Na razie 15 organizacji z całej Polski grupujących pacjentów, lekarze, Stowarzyszenie Primum Non Nocere. Łodzianin Piotr Piotrowski organizuje protest, żeby ratować swojego 10-letniego syna Michała. Chłopiec choruje na ciężką, uwarunkowaną genetycznie postać zapalenia stawów.
Po 2 latach agresywnej choroby praktycznie przestał chodzić, jeździł już na wózku. Dzięki skutecznemu leczeniu Michał zaczął chodzić.
Ale teraz Michał może zostać pozbawiony tego leczenia, bo niezbędnymi mu lekami w Polsce nie leczy się dzieci do 13 roku życia, choć tak jest w całej Europie.
Nie można ograniczać leczenia w Polsce. Jeżeli jesteśmy cywilizowanym krajem, to pozwólmy lekarzom leczyć.
Od 5 lat o refundację leczenia lekami biologicznymi walczą chorzy na ciężką łuszczycę. Kielczanka Anna Skowron była poddawana terapii w ośrodkach w całej Polsce. Wypróbowała wszelkie dostępne leki bezskutecznie. Z powodu choroby nie mogła chodzić ani poruszać rękami.
To była tragedia po prostu. To się nie da opowiedzieć. Krosty, gdzie leje się ropa z krwią.
Wystarczyły 3 dawki leków biologicznych.
Moje życie się po prostu zmieniło.
W Czechach, na Słowacji, w Niemczech, w Rumunii, Bułgarii, Estonii. Wszędzie pacjent, który wymaga tego leczenia, ma dostęp do tego leczenia.
Ale nie w Polsce. Życie chorych z ciężką astmą alergiczną zagrożone jest non-stop.
Od roku już nie wychodzę z domu, bo mi tak duszno jest.
Ale nieskutecznie leczona astma to także powikłania, zaćma, chorobliwa otyłość, niewydolność serca, zawały, osteoporoza. Tu także ratunkiem są leki biologiczne. O takie leczenie chorzy starają się od 5 lat. Programy terapeutyczne miały wejść w styczniu, ale nie weszły.
To nie są pacjenci, którzy nadal będą przykuci do łóżka. To są ludzie, którzy spłacą swoją pracą jakby wysiłek państwa i to, że państwo umożliwia im normalne leczenie.
Od początku roku na odpowiedź z Ministerstwa Zdrowia czekają także chorzy na stwardnienie rozsiane. Standardowa terapia podrożała od 1 stycznia o 400%. Do drogiej nowoczesnymi lekami wytypowane są jedynie pojedyncze osoby.
Nie ma czegoś takiego jak bezpłatna służba zdrowia. Każdy z nas odprowadza wcale niemałe kwoty na ubezpieczenia zdrowotne. Dlatego my jako pacjenci powinniśmy zdecydowanie domagać się, abyśmy mogli być leczeni.
Pacjenci, rodzice chorych dzieci planują spotkanie w Warszawie 1 czerwca pod gmachem Ministerstwa Zdrowia.